Jakie to jest mega urocze, nie wytrzymam. Jeszcze bez mikrofonu lecimy. Hej, cześć, witam was w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin'. Dzisiaj Static Memories, jest to kolejny mod i tym razem także taki nieco bardziej poważny, tak jak było to przy Garcelu. Dzisiaj będziemy mieli pewną historię, historię o boyfriendzie, z tego co widziałem z trailera, no wylądował on w szpitalu i zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądało. Jak widzicie, muzyka naprawdę klimatyczna, taka spokojna, ładna. Tło już niestety bardziej takie niepokojące. No i zobaczmy, jak wygląda story mode. Mamy prolog i fazę pierwszą. Tak, muszę oczywiście przejść prolog i sobie ten prolog przejdziemy na hardzie. Patrzcie, jaki tutaj słodki monitorek. Pewnie ten monitor, który monituje. <laughs> Nie, ten, który sprawdza oczywiście uderzenia serca, takie tam, wiecie, wszystkie staty pokazuje. Traki mamy puls, no właśnie, zgadzałoby się. Tak więc zaczynamy. Dzisiejszy mod jest bardzo długi, a wiem, że długie odcinki lubicie, także możecie zostawić łapkę w górę. Tysiąc łapek w górę z okazji, że dłuższy film, byłoby miło. Oczywiście za komentarze postaram się wszystkie przypiąć serduszko. Jak najwięcej serduszek zawsze rozdaję, także piszcie, warto. No i co? I subujcie, jeżeli jeszcze nie subujecie, bo jak widać na wykresie sporo osób tego nie robi, a myślę, że warto. No a my przechodzimy do prologu. Robo Heartbeats. Okej, zobaczmy, jak wygląda pierwsza piosenka i w ogóle jak wygląda historia boyfrienda. Zobaczcie, jak to wygląda. W sensie, wiecie, no jest tu, zakładam, że będzie tu trochę śmiesznie, ale ogólnie no temat nie jest śmieszny, co nie? Bip, bip, bip. Siemka. E, fajnie widzieć, że wstałeś. A, co, kim ty jesteś? E, cóż, jestem Bipi, rzecz jasna. Kim mogę być innym? Ja w każdym razie przybyłem tutaj, żeby sprawdzić, czy wszystko z tobą okej. Mam... Nie czuję się zbyt dobrze. Co? O, nie, nie, nie. <laughs> Okej, co on tutaj jeszcze mówi? A, nie, to nie to. Okej, czyli musi... On tu jakąś zabawę nam chyba urządzi. Tak, nie mogę pozwolić, by którykolwiek z moich pacjentów czuł się smutny. Nie, kiedy jestem w pobliżu. Doktor Senpai. Doktor Senpai. Mamy doktora, który jest senpaiem z <laughs> weeku pikselowego. Okej. Czyli weeku szóstego. Okej. Czyli widzę, że... Hmm, co by tu zrobić? Co by tu zrobić? O, wiem! Dlaczego nie zaśpiewamy razem? Zaśpiewać? Zaśpiewać. Tutaj? No pewnie. To znaczy... <laughs> Wiesz co? Czemu nie? Spróbuję. Będzie fajnie zaśpiewać po tym wszystkim. Cudownie. Ja zajmę się muzyką, a ty zaśpiewaj. Jestem taki podekscytowany. Dobra, czyli nasz tutaj komputerek, który nas pilnuje.
Chce nam ogarnąć zabawę. Jakie to urocze, nie wytrzymam. Totalnie urocze, widzowie, jak widzicie. Dobra, postaram się nie odzywać za dużo. Mamy boyfrienda w szpitalu. No, nie jest to przyjemne, ale urocze jest to, że ten komputerek się nami tutaj zajmuje. I nam przypomina nasze śpiewanie. Jak to było kiedyś. Tylko co się stało, skoro on do tego nie chce wracać? W sensie, i czemu on wylądował tu? Nie za bardzo wiem. Może jakoś się to rozwiąże. Słychać teraz ojca. W tych wspominkach. Oj, za szybko wcisnąłem. Jest to wolne i za szybko chcę wcisnąć, wiecie? Jakie to jest mega urocze, nie wytrzymam. Jeszcze bez mikrofonu lecimy. Boyfriend, jak ty dalej w formie jesteś, co ty gadasz tutaj? Że jest ci źle. Jak ty najlepszy raper, nigdy nie przestaniesz śpiewać, nie zamartwiaj się, mordeczko. dziewięćdziesiąt procent i trzy misy, no to mój błąd, ale dobra. Nie przejmujemy się misami, patrzymy na historię. I mamy tutaj doktora Senpaia. Pierwszy track doktor, drugi medicine i ostatnie damage, lovely medicine. Zobaczmy, jak to wygląda i jaka będzie historia, no bo mówię, tutaj mamy jakąś historyjkę, zobaczcie to. Mamy odwiedzających, tutaj jakiś komputerek smutny. Staram się jak najwięcej zobaczyć. A co to, a więc co to było? Bip bip, to było świetne. Jesteś świetnym piosenkarzem, boyfriend, czy tam raperem. A dzięki, B P. Tak, drzwi się otwierają. Hu. No i wszedł doktor Senpai. <laughs> Ciekawe czy... Ale nie powinieneś być poza pewnie łóżkiem. Kto pozostawił ten monitorek tutaj? Przysięgam, że... Okej, za chwilę przyjdzie, żeby nas już wypuścić ze szpitala. To jest w sumie pocieszające, myślę. Będzie wypis. Okej, po prostu tu zostań. O, oczywiście, super. No i wynosi ten monitorek, ale to jest świetnie narysowane.
Co? O, co tu się dzieje? Ja jestem ciekaw, o co chodzi, że my w ogóle w tym szpitalu jesteśmy. Czy ja coś pominąłem? Jeżeli coś pominąłem, a wy już to widzicie, to możecie napisać. I zobaczcie, w tle widzę Monstera. Lemon Demon za głową Senpaia, jak nic. Hej, dzięki, za, że poczekałeś. Przepraszam za wszystko. Po prostu zespół jest przepełniony pracą. W każdym razie zacznijmy. Możemy zacząć? Możemy zacząć, tutaj powinno być. Musimy sprawdzić tylko kilka rzeczy. Pierwsza, jak się czujesz i... Okej. Czyli miałeś dużo problemu. Problemów. Okej, sprawdza, czy stres nie, nie sprawił, że jest z nami gorzej. I że wszystkie... Ca, no cała medycyna, całe tabletki i tak dalej działają. A brzmi nieźle. Heh, heh. No i mamy tego gościa. Patrzcie, Lemon Demon. Cudownie. Dobra, czyli pojawia się Lemon Demon. I czyżby on był w naszej głowie, czy, czy coś w tym stylu? No bo go tutaj nigdzie nie ma. Czyli... Nienawidzę tego dźwięku. To jest... To jest tak niepokojący dźwięk. Zawsze jak się wbija do szpitala i to tak pipczy. To to jest creepy totalnie. Nie wiem, ja się boję tego. O, i przypomina nam piosenkę Senpaia. <laughs> Jak te łapki rozkłada. Podoba mi się, że... Nie podoba mi się to, że boyfriend jest smutny troszkę, ale podoba mi się to, że mimo wszystko i tak chce śpiewać. I patrzcie, jak nas tutaj doktor sprawdza. Czy dalej dobrze śpiewamy. Był przeciwko nam, a teraz nas tutaj jest naszym lekarzem, senpai. Ojejku, co to było? Okej, zmisowałem, nie spodziewałem się takiego ataku, wiecie? Ale ikonka senpaia jest taka, jakbyśmy go nie pamiętali. No tak, w sumie to ma sens. Jejku, wystraszyłem się znowu tego, ale tym razem trafiłem. Tym razem się nie nabrałem. Ale te misy wleciały w momencie, kiedy był ten nowy atak. Nie spodziewałem się czegoś takiego w tej grze. Upsi. U, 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 I, U, U, U.
Okej, mogło pójść lepiej, ale i tak poszło, wydaje mi się, całkiem nieźle. Zobaczmy, co czeka nas dalej tutaj w tym szpitalu. W porządku. Cóż, z tego co mi tutaj mówisz, to kilka symptomów, no coś tam dalej się pojawia. Ale wydaje mi się, że nie powinniśmy niczego zmieniać. A więc powiedziałeś, że twoje myśli były takie niewyraźne? To prawda? Tak, coś w tym stylu. Nie wiem. Ciężko to wyjaśnić, jak mam być szczery. Cóż, tak myślałem. Dalej musimy sprawdzić, czy nie jest to coś poważnego. Po prostu, żeby być pewnym. Okej, musimy jakieś tutaj badania przeprowadzić. <laughs> Jak co, matematyka? <laughs> Nie, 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 nie matma. Tak, no to by było dziwne. Nie przejmuj się. To nic trudnego. Po prostu powiem kilka słów i wyrazów, wiecie. Znaczy słów i wyrazów to jest to samo. Jakichś zdań, co nie? I po prostu powtórzysz to za mną. Brzmi dobrze? Ta, mogę to zrobić. Świetnie, zacznijmy. No i mamy kolejną piosenkę. Tak, nie do końca oczywiście mogę tłumaczyć dobrze. Jeszcze tak aż się nie znam, ale staram się. Myślę, że i tak tutaj większość jest dobrze przetłumaczona dla was. Mamy kolejną piosenkę Senpaia. Dobra, lecimy. Powtarzamy frazy i wyrazy. <laughs> Ale świetne, że doktor Senpai. Ciekawe, kto będzie w drugim tygodniu, bo to jest demo moda, co nie? Wiecie, będzie dalej historia. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, żebym nagrał tego moda, jak wyjdzie update, bo to by było chyba ciekawe. W drugim tygodniu kto będzie? Czy będzie w ogóle dziewczyna boyfrienda, czy ona może... Nawet nie chcę myśleć, czy ona gdzieś tam zginęła? Chyba nie. Mam nadzieję, że nie. Że się tylko jemu coś tutaj stało, a i tak żyje i dobrze. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Co, co mam wywnioskować z tej historii? Jeszcze ciężko, ciężko zrozumieć, gdzie jest dziewczyna jego, nie? Chyba że coś pominąłem i wy możecie mnie naprowadzić wtedy. Dajcie znać w komentarzu, że coś pominąłem. Ale historia wygląda tak, że no tutaj pamięć stracona. Troszkę. Dobra, mamy to, ale ładnie. Za dużo wklikałem, ale dało radę. Posłuchamy sobie trochę, później się wypowiem. Naprawdę bardzo ładny mod. Taki, wiecie, z historyjką. No i długi, to co lubicie najbardziej w sumie. Zauważyłem.
Kurczę, zmisowałem jeden. <laughs> Mózg mi się zlagował, ale było dobrze, było naprawdę fajnie. Myślę, że tu brawka się należą. dziewięćdziesiąt jeden procent. Dobrze, panie doktor Senpai, co tutaj jeszcze musimy zrobić, żebyś mnie wypisał? Bo chciałbym wrócić do dziewczyny. Mam nadzieję, że ona jest cała i zdrowa, co nie? I co jest z tym Lemon Demonem, że on się pojawił w naszej głowie? On jest, czy jak? Tak, tak wnioskuję po tym. Bo się pojawił w dialogu naj-, najpierw. Nagle, nagle, nie najpierw, tylko nagle chciałem powiedzieć. A cóż, mam dobre i złe wieści, tak? Okej, czyli dobrą wieścią jest to, że te jego takie niewyraźne myśli, problem, wiecie, z tym, z tą pamięcią i tak dalej, nie jest aż tak znaczące na normalne jego funkcjonowanie, czyli będzie spoko, może sobie funkcjonować boyfriend. Oczywiście nie mogę być pewien bez kolejnych testów, ale na teraz powiem ci, że będzie okej. E, no i cóż, jest to słabe, że, że dalej się to dzieje, tak? Mimo że teraz nie jest to nic poważnego, to później może się pogorszyć. Wygląda na to, że twoje, wiecie, jak, jak to powiedzieć? Jego leki działają ok, w porządku są. Więc to nie może być to. Okej, czyli dodatkowo coś się stało. Już widzimy, że był jakiś tutaj wypadek. No bo w sumie no, raczej bez wypadku byśmy nie wylądowali w szpitalu, wiadomo. Ale nic to nie pozostawiło. Okej, i jak on mówi, że w naszej głowie, znaczy z naszą głową nic się nie stało, to nagle wjeżdża ten Lemon Demon. Ja tutaj wnioskuję, że mamy problem z tą głową i to będzie jakoś rozwijane. Może w drugim tygodniu będzie Lemon Demon, kto wie. Będziemy musieli, albo w finalnym tygodniu będziemy musieli stawić czoła, wiecie, temu, co nas prześladuje, czyli w głowie. Ten irytujący Lemon Demon, który się tutaj śmieje. Jest coś, o czym mi nie mówisz? O czym myślisz? Znaczy, co masz na myśli? Znaczy, czy jest coś, co jeszcze cię wkurza? Och, chłopcze. Wiesz, że się o mnie dowie, prawda? Jak miałby się nie dowiedzieć? Nie, nie, raczej nie.
Okej, jeszcze kilka rzeczy, zanim cię wypiszę. Czyli wygląda na to, że jakby boyfriend gada sobie z tym Lemon Demonem i nie wiem, on się z nim albo zaprzyjaźnił, to jest pierwsza teoria, jakoś sobie umilili czas w tym szpitalu, a przez to, że tej dziewczyny nie ma i był ten jakiś wypadek, nie wiem jeszcze jaki, albo to mi umknęło, to mi dajcie znać, ale prawdopodobnie jeszcze tego nie wiemy. Zobaczymy, jak wyjdzie drugi tydzień, ale jeszcze dokończmy tutaj historię, może się czegoś dowiemy. Hej, dzieciaku, jesteś tutaj? Nie opuścisz tego miejsca. Kiedy dowiedzą się o mnie, będziesz tu uwięziony. Ale hej, powodzenia. Co za dziad jeden. Okej, pierwsza rzecz. No i mamy kolejną piosenkę, prawdopodobnie ostatnią. Ostatnią, no tak, no bo w traku były trzy. Ale jazda, jak fajnie to brzmi. Dobra, słuchamy i gramy. Zobaczymy, czy się jakoś historia rozwinie jeszcze. Bo póki co to ja sam dokładnie nie wiem, o co tutaj chodzi. O nie! Ale zmisowałem. Trzeba trzymać. Dobra, musimy poprawić wynik. No i ładnie. Tam zapomniałem po prostu przetrzymać tej strzałki, wiecie? O nie, to, to ten moment. Problem, wiecie, z głową, z myślami. Ale to jest dosłownie doktor Serduszko. <laughs> Tak wygląda. O nie, mis. Okej, czyli na prawo muszę mieć palec, żeby sobie trzymać. Powinienem tak mieć. Ej, naprawdę ładna ta piosenka, serio. O i uwaga, tutaj będzie to po prawej. Dobra, mamy. O nie! Ojoj, jak brzydko na koniec. Sorki widzowie, kurde, ale zepsułem na koniec. Chyba sam dostałem laga mózgu. Dobra, no trudno. Nie będę tego powtarzał i was oszukiwał. To jest moje pierwsze podejście, także no tak mi wyszło. Dobra, i zobaczmy, o co tutaj chodzi. I to powinno być wszystko. Mamy tylko jeszcze trochę papierkowej roboty. No, będziesz musiał coś podpisać, tak? Będziesz mógł wyjść. E? Co? Mogę wyjść? Tak, możesz wyjść. To do tego dążyliśmy, pamiętasz? A naprawdę?
Czyli on nie chce wyjść, jemu się tu... Hmm, pewnie nie chce stawić czoła lękom, wiecie, no ma problem z tym. Chyba że jest coś, o czym zapomniałeś, bo on powiedział, czy... Znaczy boyfriend spytał tu doktora Senpaia, czy jeszcze czegoś nie ma. Nie, nie, nie zapomniałem o niczym. Ale cholera, byłem tutaj cały miesiąc i po tym wszystkim, co się stało, ja po prostu... Myślałem, że to będzie moja, moje nowe życie, nowa, wiecie, taka normalność dla niego. Rozumiem. Wielu moich byłych pacjentów, tak, też miał taki trudny czas, kiedy usłyszało o opuszczeniu tego miejsca. Siedzenie w takim szpitalu, w takim pokoju w szpitalu sprawia, że bardzo, na bardzo długo sprawia, że czujesz, że nigdy stąd nie wyjdziesz. No i nagle przychodzi tutaj wyjście. W każdym razie po prostu będę potrzebował, żebyś wypełnił co nieco, byś mógł, bym mógł cię wypisać. Okej, daj mi sekundę. No i po tym wszystkim możesz iść. Um, jeżeli jakiekolwiek dolegliwości spra- będą sprawiały ci problemy, zażyj leki przeciwbólowe. Okej? Okej, dziękuję, doktorze. Hart, okej. Doktor Harles, Carles Hart. Żartujesz. Nie, nie żartuję. <laughs> No tak, no bo doktor Hart, wiecie o co chodzi. Cóż, doktorze, dziękuję jeszcze raz. <laughs> Włożyłeś wiele, wiecie, heart, serca w tą pracę. To niezły żarcik. Sorki, to było słabe. Wszystko okej, nieważne. Przebierz się i jakaś pielęgniarka po ciebie przyjdzie. Lila, okej. Da znać Lili, że no po prostu ona nas odprowadzi, co nie? Dziękuję jeszcze raz. Żaden problem. To uważaj na siebie, boyfriend. No i drzwi się zamknęły i mamy tego dziada, który tutaj coś nam będzie mówił. Naprawdę? Naprawdę? Włożyłeś w to wiele serca? To było wszystko, co, to wszystko, na co cię stać? Ej, jesteś tutaj? Możesz się zamknąć, Lemon? Cały dzień mnie ignorujesz.
I to Lemon Monster. Okej, no bo tutaj wiecie, tak jak twórcy mówili, że Monster powinno się mówić, a nie Lemon Demon. Ale i tak ludzie będą mówili Lemon Demon, no i wiecie. Okej, boyfriend, not Lemon Man. Tak, że, że jednak Monster. Posłuchaj, nie mam czasu na to. E, znasz zasady, ja też. To jest ten tekst taki, z czegoś to było, nie pamiętam już, może wy mi napiszecie, ale kojarzę, że to było z czegoś. Ty... <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć, czekajcie, gdybym miał mm, przetłumaczyć Lemon Ass, chyba bym tego nie tłumaczył po prostu, ale gdybym miał na ziemniakowy przetłumaczyć, to bym powiedział coś w stylu: ty cytrynia dupo. <laughs> Nie kłóć się ze mną, ja boyfriend um, będę kontynuował swoje życie. To wiecie, to wyjdzie i będzie szczęśliwy. Widzisz? Proste, mech. Jak mogłem z tobą tak długo wytrzymać? Czy z tym? No cóż, spotykałeś się z tą swoją dziewczyną. Gościu, ona wyglądała tak... No wiesz. <laughs> No chciał ją schrupać, Lemon Demon. Znamy to oczywiście, no w podstawce to było. No tak, to to co robiłem, prawda? Tęsknię za nią. Ja też, Monster, ja też. I tu już się pokazuje coś w stylu, że G F, coś jej się stało, no i może nawet jej tutaj już nie ma. I przez to mamy problemy, jeszcze mamy z głową problem, wylądowanie w szpitalu. Zobaczymy, jak się rozwinie ta historia, bo tu już mamy kilka takich, wiecie, naprowadzeń. W każdym razie powinniśmy już iść. A już polubiłem to nowe miejsce. Nasz nowy dom. Nie chcę słyszeć nic po opuszczeniu tego pokoju, okej? Okej, będę cicho. Jesteś szczęśliwy, dzieciaku? Tak, no dobra. Czyli mamy... Serio fajnie to wygląda. Jestem ciekaw, jaki będzie drugi phase, czyli jaka będzie druga faza, drugi tydzień. Mm, czy będziemy sobie szczęśliwie żyli, czy jak? Czekam, aż wyjdzie ten mod, aż wyjdzie update. No i nagram wam kolejny odcinek. Dzięki za wysłuchanie, za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało, że w miarę okej tłumaczyłem i że mniej więcej rozumiem tą historię. Także no, wszystko chyba mówiłem w trakcie, więc nie będę już powtarzał. Dzięki jeszcze raz za wysłuchanie i cześć, trzymajcie się.